Bracie, czy to ty?
Znalazłeś tego, który nie oddycha? Więc jest jeszcze nadzieja.
Nadzieja na co? Gdzie ja jestem?
W bezpiecznym miejscu.
Czyli gdzie?
Tam, gdzie nie sięga władza lorda Eliota.
Mam nadzieję, że nie w tym samym sensie, co w południowych krainach.
Eliot nawet nie wie o istnieniu tej wyspy.
A więc jesteśmy na wyspie.
Dokładniej na Nowym Dlornie.
Byłem kiedyś na starym Dlornie. Ludzie są tam steroryzowani przez wojska i zjawy lorów. Więc to pułapka. Teraz pewnie zabijesz mnie, albo wydasz w ręce lorda Eliota.
Spokojnie, jestem po twojej stronie.
Więc zrób coś, żeby mi to udowodnić. A tak w ogóle, to jakie jest twoje prawdziwe imię?
Mam na imię Sorhamir. Prędzej czy później przekonasz się, że nie jestem twoim wrogiem. A teraz wyjdź na zewnątrz, przejdź się po wyspie, a potem wróć do mnie.
Ale tu spokojnie. Zobaczmy, co Sorhamir tutaj trzyma. Cały wiek nie strzelałem z łuku. A jednak jeszcze coś tam potrafię.
Dobrze, spróbujmy rozpalić tutaj ognisko. Jest. Upiekę sobie teraz to mięso. Wreszcie się upiekło. Całkiem dobre. Zostawię sobie resztę później. Przejdę się jeszcze w tamtą stronę. Najprawdopodobniej Sorhamir przywiózł mnie właśnie tą łodzią. Ściemnia się, muszę wracać do twierdzy. Ciekawe, co się dzieje teraz z Gottfriedem.
Zwiedziłeś już wyspę?
Tak, zwiedziłem.
W takim razie rozejrzyj się po twierdzy. Twoja sypialnia jest na lewo. Możesz też pójść poznać swoich nowych sąsiadów.
W takim razie idę. Do zobaczenia.
Gdzie moja kurtka? Widocznie się już zniszczyła. Dobrze, czy są tu gdzieś inne ubrania? Widocznie będę musiał znaleźć inne ubranie. Miecza tu nie ma. Jest za to kilka ciasteczek i butelka miodu. Szkoda, że tylko jedna. A co tu takiego? Jakaś księga. Znowu o alchemii. Alchemia bojowa. Brzmi ciekawie, ale teraz nie chce mi się tego czytać. Pójdę poznać resztę mieszkańców.
Witaj, Aronie.
Witaj. Znamy się? Jak masz na imię?
Mam na imię Ayla. Mój ojciec kazał mi z tobą porozmawiać.
Twój ojciec?
Jego miałeś okazję już poznać.
Sorhamil jest twoim ojcem? Czy oprócz niego, ciebie i mnie mieszka tu ktoś jeszcze?
Tak. Mieszka tu jeszcze kilku przeciwników Lorda Eliota.
Miło było cię poznać, a teraz pozwól, że pójdę porozmawiać z resztą swoich sąsiadów. Witaj, jestem Aaron. Jak cię zwą?
Mówią na mnie Mar. Wypadałoby powiedzieć, że bardzo mi miło, jednak wcale się tak nie czuję, a teraz znikaj mi z oczu, jeśli nie chcesz zarobić w szczękę.
Nie szukam zwady, więc już sobie pójdę. Wybacz, nie chciałem cię zdenerwować.
Więc lepiej nie wchodź mi w drogę.
Witaj, mam na imię Aaron i jestem tu nowy.
Witaj, młodzieńcze! Jestem Germ. Bardzo miło mi cię poznać.
Jesteś alchemikiem?
Tak, właśnie przygotowuję miksturę wzmacniającą siłę, ale jestem już stary i zapominam czasem niektórych rzeczy. Czy wiesz może, jaka jest kolejność dodawania eliksiru, składników mikstury siły?
Mikstury siły, tak? Więc tak, po kolei to był halit, hematyt i fluoryt.
Dziękuję, młodzieńcze. Jeśli potrzebujesz jakiejś mikstury lub leków, daj mi znać.
Do zobaczenia.
Witajcie, może już o mnie słyszeliście. Jestem Aaron, wasz nowy sąsiad.
Witaj! Mówią na mnie Czarny, bo nawet ja sam nie znam mojego prawdziwego imienia.
Ja jestem Kromni. Jako że jesteś tu nowy, to musisz przejść pewien rytuał, abyśmy uznali cię za naszego kumpla.
Jaki to niby rytuał?
Nie gadaj tyle, tylko siadaj z nami.
No cóż, rytuał polega na tym, że mówiąc krótko, masz się uchylać do nieprzytomności. Potem liczymy puste butelki i określamy twój stopień wtajemniczenia.
Jeśli butelek jest mniej niż 3, to znaczy, że jesteś słabeuszem. Jeżeli więcej niż 3, ale mniej niż 6, to jesteś naszym nowym przyjacielem. Jeśli więcej niż 6, to dla nas jesteś herosem, o którym do końca życia będziemy układać ballady.
Nie chcę was martwić, ale Sorhamir nas obserwuje.
No to nici z naszego rytuału.
Bardzo chętnie się z wami napiję, ale nie dzisiaj. Ledwo co doszedłem do siebie po ataku smoka.
To może chociaż usiądziesz z nami do fajki wodnej?
Może kiedy indziej. Do zobaczenia.
A, czym się?
Muszę przyznać, że to dość nietypowe towarzystwo. Zbuntowany sługa Lorda Eliota wyglądający jak jakiś upiór, jego córka, elfka, jakiś gbur, sklerotyk i dwóch pijaków. Coś czuję, że pobyt tutaj nie będzie nudny. A tak w ogóle to ciekawe, co się dzieje z Gottfriedem. Czy w ogóle przeżył atak smoka?
Hej, żółtodziobie! Chciałbym zobaczyć, jak walczysz. Wstawaj i weź ten kij.
A ty przez cały czas chcesz mi przywalić?
Owszem, więc radzę ci blokować ciosy. No dawaj! Widocznie nie jestem w formie. Już drugi raz przegrałem, a kiedyś byłem najlepszym szermierzem w całym imperium.
Kto cię pokonał poprzednim razem? Nie widziałem tutaj żadnych innych doświadczonych wojowników.
No, ja... Nieważne.
Jest już noc, a ja jestem zmęczony. Idę do swojej sypialni.
Idź po drodze do Sorhamira. Chcę z tobą porozmawiać.
Witaj. Mar mówił mi, że chcesz ze mną porozmawiać.
Owszem, mam dla ciebie pewne zadanie, jakie będziesz musiał wykonać jutro rano.
Jakie to zadanie?
W jaskini niedaleko twierdzy znajduje się krypta.
Znowu łażenie po lochach.
Nie martw się, jest ona dość mała. Tylko wejdziesz do niej, zrobisz co masz do zrobienia i wyjdziesz.
Ale co konkretnie mam zrobić?
No cóż, mogę powiedzieć, iż na naszej wyspie mamy nieproszonego gościa.
Już zaczynam się bać.
Nie masz czego, to tylko zwykły strzygoń.
Tylko zwykły strzygoń? Nigdy nie walczyłem z żadnym wampirem ani niczym podobnym. Nie wiem, czy dam radę.
Właśnie dlatego mam dla ciebie prezent.
Co to takiego?
Idź do swojego pokoju i sam się przekonaj.
Dobrze, więc pójdę. Dobranoc. Ejla? Co ty tu robisz? I o co chodzi z tym strzygoniem? Czy to jest jakaś próba?
W pewnym sensie, po prostu chciałam zobaczyć, czy przypadnie ci do gustu twój nowy miecz.
A więc to twój pomysł. A, ten miecz pewnie podarunek od twojego ojca.
Tak, to miecz wykuty z materiału, z którego zbudowane są czarne wieże.
Na samo wspomnienie o tych wieżach przechodzą mnie ciarki po plecach.
To naturalny odruch. Te wieże są przeklęte, jednak ten miecz nie został zaczarowany przez nekromantów.
Czyli to nie broń magiczna.
Nie, przynajmniej do czasu. Czytałeś już książkę o alchemii bojowej?
Jeszcze nie.
Jutro nauczysz się władać tym mieczem. Do zobaczenia jutro rano.
Żegnaj zatem. Muszę się wyspać przed jutrzejszą walką.
Some little teardrops falling from above. Show me not to give up, not to forget. Any time goes by, one light will shine and I won't give up to find somewhere. One little place, one little world, a piece of my heart is open to take away, to fly away. If I could hold on to keep the faith. One little place, one little world, a piece of my heart is open to fly away wherever you are. Some little teardrop.